Siemano wszystkim, a w dzisiejszym odcinku będę nagrywała y, o moich koniach. Y, no więc idziemy do mojej stajni. <clears throat> Konie są na padoku. O tutaj. Dlatego mm, niestety nie możecie zobaczyć tak jednych wszystkich. I to jest mój pierwszy odcinek, więc trochę się stresuję, ale dobra, zaczynamy. I to jest pierwszy koń, Inka. Inka się nazywa i to jest źrebięcie. Ja kupiłam ją wczoraj w Oszołomie za dwadzieścia złotych, ale nie, ona nie była sama.
Szkoda z tym e, budową.
Był też koń.
Dzwoniłam i ja jeszcze dzisiaj zadzwonię.
Z nausznikami ładnymi bardzo.
Ale już nie, tam jakiś słyszałem.
Powiem wam, że się zakochałam, ale w tym koniu się naprawdę zakochałam.
Albo gościu jest niedorobiony, albo nie wiem.
Ale to jest tylko źrebak za trzydzieści złotych, ale nie tylko źrebak.
Ile razy można jest pracownicy jego też tak wyjaśniają. Dwa tygodnie mają, żeby ten odebrał.
Matka. Matka jest przepiękna. Zobaczcie.
Ciekawe.
I jeszcze boks.
Chyba że jakieś dwa numery ma.
Więc no. Boks jest przepiękny.
No raczej musi mieć dwa numery.
No więc będę też nagrywała o moim króliku, e, o moim psie, jak jeżdżę konno. E, no i, i e, no i o grach będę nagrywała. Mój ulubiony kolor to pomarańczowy. Kocham Wewi i Hakamadę i Dakotę i Ontario. Pozdrawiam też moją e, przyjaciółkę Ale. I no to wszystko prawie. Będzie ten odcinek trwał tylko trzy minuty, bo ja się też jadę gdzieś, gdzieś, ale na pewno będę nagrywała o koniach. Więc jeśli chcecie, żebym nagrywała o tych koniach, no to stawcie subskrypcję na tym kanale, łapki w górę. <clears throat> Więc jak zostawicie na więcej łapek w górę, to nagram jakiś odcinek jeszcze. I będę nagrywała też o... Napiszcie w komentarzu, jaką chcecie grę. Bo w sumie nie wiem, kocham konie. Ja naprawdę kocham konie. Więc nie chcę mi tutaj nie będę nagrywała nie tak. No więc skończymy odcineczek, ale taki piękny obraz. Ja, piękny obraz konia, to rozumiecie? No piękny.
A.
A tutaj ja na koniach.
Wstawałem siedemnaście Wczoraj był, był rano, drugiej trzydzieści w nocy.
I mój króliczek.
Dzisiaj znaczy w sumie. No, sam z rana jak
Mam nadzieję, że widzieliście, bo ja nie wiem. Więc mam nadzieję, że jak zostawicie więcej subów, to będzie więcej odcinków na moim kanale, bo jeszcze tu są konie.
dwa dwa jeden. No nie, nie. Dała się na psieniczkę.
Więc no. <clears throat> Niedawno miałam urodziny, dlatego myślę, dzisiaj mam urodziny, ale ja mam nadzieję, że napiszecie wszystkiego najlepszego w komentarzu.
Ale... Ale przeglądu
A my się żegnamy. Pa, pa!
Jednego dnia.